Znakomicie. Jestem sobie właśnie na spacerku. Jest ładna pogoda, mam ładne widoczki. No i co by tu jeszcze powiedzieć? I nic więcej nie powiem, tylko wam pokażę te moje widoczki. Patrzcie tutaj. Tutaj macie taki widoczek. Tutaj jest taki. I też z tyłu wam pokażę za mną, jaki jest widoczek. Widoczek z tyłu za mną jest taki. Może dzisiaj pójdziemy jeszcze zwierzaki obejrzeć, jakbyście chcieli. Tylko musicie mi powiedzieć, czy będziecie chcieli obejrzeć, czy nie, bo niedaleko jest takie miejsce, w którym można zobaczyć zwierzaki. Więc mogę wam pokazać, jakbyście chcieli, to możecie pisać na czacie, czy chcecie takie coś, czy nie. No co aha. Bo na razie mi się nudzi, jestem daleko od domu, więc można by coś było takiego zrobić. Aha, poprosicie. Dobra, to czekajcie, tylko dojdę do tego miejsca i wam pokażę te zwierzaczki. Tylko będę musiał jeszcze zapytać o zgodę, czy można te zwierzaczki nagrywać. Bo nie wiem, czy można je tak nagrywać bez pozwolenia. I nie wiem też, czy można tam w ogóle nagrywać. Ale zrobimy taki zrobimy podkanał dla nich, żeby wiedzieli. Stadnina nazywa się Bałkanówka. To jest takie gospodarstwo agroturystyczne, gdzie są też zwierzęta. Można przyjechać, zanocować, pooglądać zwierzęta, można nawet dotknąć zwierzęta. Psy są łagodne, więc psy nic nie zrobią. Jest nawet taki prosiak, tylko nie wiem, czy on dzisiaj będzie, bo... No ale jeszcze nie doszedłem do tego, muszę do tego dojść, jestem jeszcze daleko, chłopie. Zaraz jeszcze to jest czas, bo to jest w tamtym domu, jak nie wiem, czy widzicie, w tamtym białym domu to jest, muszę dojść do tamtego białego billboardu, później skręcić tam i dopiero tam dojść. To nie jest tak, że ja jestem już na miejscu, tylko ja wam mówię, co mogę wam pokazać.
Więc ja może przyspieszę, żeby tyle tego nie mówić, ale wracając do tematu. Jest to gospodarstwo agroturystyczne, gdzie można zanocować. Można też, jak ktoś by chciał, to można nawet poprosić, żeby coś ze sklepu przywieźli, bo jest taka opcja. I można tam też, jakby wam to wytłumaczyć, można też poddychać świeżym powietrzem, porozmawiać, bo jest miła atmosfera, można tam grilla zrobić. No i co tu jeszcze mówić o tym miejscu? No jest miła, miła pani, która to prowadzi, a ja, nie owijając w bawełnę, właśnie zmierzam do tego billboardu. A później wam pokażę te zwierzaki, ale na razie zwierzakami się nie zajmujmy, tylko zajmujmy się życiem. Jak wam dzionek mija, bo mi mija znakomicie. A wam? Jak wam nie mija znakomicie, to ja nie wiem, jak was rozbawić, żeby wam mijał znakomicie.
Może powiem coś tak po dziadkowemu, to będziecie się wtedy lepiej śmiali, czy coś? Może być?
Nie no, przepraszam was bardzo, nie będę mówił tak. Nie będę tak mówił jak głupi, tylko no, może przyspieszę kroku. Troszkę kroku przyspieszymy. O, tam kogoś widzę. A za niedługo będziecie widzieli te zwierzęta. Za gdzieś tak 15 minut, ale na razie dajmy sobie spokój z tym, bo na razie to jeszcze tam nie doszedłem. Ale wiem, że można tam chodzić, kiedy się chce, więc zrobimy to tak, żeby można było chodzić. O, dziękuję za łapkę w górę. Aha, i ja tego nie lubię robić, ale prosiłbym was o subskrypcję i łapkę w górę dla rozwinięcia mojego kanału, bo dopiero co zacząłem nagrywać i jeszcze nie wiem, jak to się nagrywa, więc tak mówię, ale no, jest też dużo live'ów robię, bo mi się nudzi, a mieszkam w takim miejscu, że może się nudzić, więc nie mam jak nagrywać. Powiem tak, że nie mam nawet pracy, to jest tak, że ja nagrywam dla siebie. Tak by można było powiedzieć, że nagrywam dla siebie, ale o mnie tutaj nie rozmawiajmy. Rozmawiajmy, jaką macie dzisiaj pogodę?
No i bardzo dobrze, że zasubskrybowałaś już dawno. A mam nadzieję, że dzwoneczek też jest. Czy nie ma dzwoneczka? A czekajcie, niech ja zgadnę. Niech ja zgadnę, kto to jest. Wiem już kto. Domyślam się, ale nie powiem, kto to jest. Nie powiem, bo jest RODO. Więc nie powiem, ale domyślam się i dziękuję za to, że oglądasz. O, jest nawet i nasza diablico Paulinka. Witamy cię na moim live'ie. Nie ma jeszcze tylko jednej osoby, ale ta osoba to pewnie nie zapomniała. Jak zwykle. Aha, muszę się pochwalić czymś. Albo nie, nie pochwalę się. Będziecie jeszcze będziecie w niepewności. Jeszcze w niepewności was przytrzymam. A na razie to dochodzimy do tego miejsca praktycznie, więc będziemy zaraz na miejscu. Tylko czekajcie, bo się zmęczyłem, bo tutaj idąc to się można zmęczyć i to zarąbiście. Bo to jest troszkę drogi. A próbuję szybko dojść, bo czasu mamy tylko do 17, więc muszę to szybko zrobić. O ja pierdzielę. Nie lubię się spieszyć. Aha, i live będzie też do 17, później może będzie przedłużenie live'a, ale z jakiejś innej gry. Bo może będzie z Minecrafta, może będzie tak jak wczoraj z Need for Speeda Most Wanteda. Jeszcze zobaczymy, co się dobrze przyjęło. Jak się dobrze przyjął Minecraft, to będzie z Minecrafta. Zobaczymy polubienia, jakie były. Jak były polubienia na Minecrafcie najwięcej, no to będzie Minecraft. A jak były z Need for Speeda i z różnych gier, bo wczoraj był live około 2,5 godziny i grałem w różne gry. I jak się ten live przyjął, no to wtedy będziemy mogli zrobić live'a z tych różnych gier. Tylko jeszcze nie wiem. Czekajcie. No, jeszcze mam chwilę, to mogę jeszcze z wami rozmawiać. A jaką macie pogodę dzisiaj? Ile jest u was stopni? Bo u mnie jest tak gorąco, że ja nie wytrzymuję. Tak gorąco jest dzisiaj, że nie wytrzymuję.
Kurde, blaszka. Za niedługo będziemy. No, u mnie też jest słoneczko. Właśnie słoneczko mi świeci prosto w oczy. Bo tam jest słoneczko. Przepraszam was bardzo. Słoneczna, 16 stopni. Uuu, a ile u mnie jest, to nie wiem, bo nie patrzyłem. Ale czekajcie. Nie, no jeszcze mam daleko. Wiem, troszkę gadam nie od rzeczy, ale jakoś próbuję nawiązać to, tak jak to się mówi. Kurde, zapomniałem. Wiedziałem, jak to się mówi. Kto wie, jak to się mówi, to może napisać na czacie, jak to się mówi. I wtedy wam powiem. Wiem, komunikację z ludźmi. O, tak to się nazywa. Nawiązuję komunikację z ludźmi, ale za chwilę nawiążemy komunikację ze zwierzętami. No właśnie, ty to jesteś kochana jak zwykle. Bo zawsze wiesz, co mi w głowie lata. Co mi po głowie lata. Zawsze wiesz i zawsze umiesz powiedzieć wszystko, co mam w głowie. Więc dziękuję ci bardzo. Może kiedyś jak się dowiem, gdzie mieszkasz, na jakiej ulicy, to ci prezent wyślę, jak się dorobię z tego YouTube'a. Ale na razie to nie ma co mówić, bo na razie się nie dorobiłem. Jeszcze. Niczego, czyli za chwilę dochodzimy. To wam pokażę za chwilę te zwierzęta, co wam o nich mówiłem. Tylko będę musiał się jeszcze zapytać, czy można live'a zrobić z tego, bo jeszcze się nie pytałem, czy można nagrywać te zwierzaki. Ale czekajcie, jest tam coś tych zwierzaków, czy nie ma? Nie widzę. Nie widzę tych zwierzaków. Czy są? Nie widać. Nie, kozy są. Kozy są. Kucyki chyba też. Bo widzę tak z daleka, że kucyki chyba też są. Tak, kucyki też są. Psy, no to zaraz będziemy Zaraz będziemy widzieli, czy psy będą, bo psy przychodzą od razu i od razu się witają z ludźmi. To nie wiem, czy znowu mi spodni nie obrudzą. Tak jak tamtym razem mi spodnie obrudziły. Diabły tasmańskie. O, już widzę psy. Już widzę psy. To za chwilę będziemy mieli towarzystwo. Za taką niedługą chwilę będziemy mieli towarzystwo. Może i to nie psy, tylko kury? Ale nie, ona chyba kur nie miała. Psiaki. Psiaki. No, psiaki. Za chwilę będzie ogrom psów. I za niedługo przerzucę wam kamerę, tak żebyście widzieli. Tylko oczywiście ja będę też sprawdzał i będę musiał się zapytać, czy można nagrywać. Bo jeśli nie będzie można nagrywać, no to wtedy zrobimy tak, że kończę live'a i usuwam go, bo nie będę mógł tego wrzucić na kanał. Więc przykro mi bardzo będzie wtedy, jeśli ja wam tego nie pokażę, jakie tu mam atrakcje. O, widzę już psy. Psy już są. Ale tak jak mówiłem, że za chwilę dopiero wam pokażę. O, mamy już psy. Psiaki już są. To za chwilę będą u nas. Co? No co? Czekajcie, ja wam teraz kamerę przerzucam. Przerzucam wam kamerkę. Widzicie? Już do mnie lecą. Już do mnie dranie lecą. O. Już lecą do mnie draniuchy. No co? No co? No co? No misiek, no pokaż tu mordkę. No pokaż mordkę. No co? Drugi, o. Drugi tu jest. No co? No chodź tu, no chodź. No co, mordo ty. Ty mordo, ty moja, ty mordo. I idziemy dalej. O, patrzcie tam. Patrzcie tam, mamy osła. Mamy osiołka tam daleko. Nie wiem, czy go widać. Idzie w naszą stronę. Ale czekajcie. Zaraz pokażemy wam z bliska. Tylko jeszcze na chwilę przełączę kamerkę, tak żebyście mnie widzieli. I zaraz wam pokażę z bliska tego osiołka i może kucyki. Kucyki to podchodzą już jak zwariowane. A może jeszcze psy będą. To wam za niedługo psy pokażę. No cio. Co? No co?
No co? A te diabły. Dranie tasmańskie. Zaraz zobaczymy, czy można nagrywać. Bo się zaraz zapytam. Tylko nie wiem, czy tutaj ktoś będzie, żeby nagrywać. To będę musiał się pierwsze zapytać. Nie widzę nikogo. No ale dobra. No co? O, jest osiołek. Mamy osiołka. Zaraz będziecie widzieli osiołka. O. Dobra, czekajcie. Ja się przełączę. Nie ma nikogo. Ale chciałbym się... Więc czekajcie. O, tu macie osiołka. Czekajcie. O, tu jest osiołek. Widzicie? On podejdzie. On podejdzie. No chodź, nie bój się, no chodź. No chodź, nie bój się, chodź. A, nie podejdzie. Nie podejdzie, uciekł. Uciekł. Nie podszedł jednak. Ale pójdźmy, zobaczmy, czy kozy są. O, tam jest drugi. Tam jest drugi. Tam. Tam będzie drugi osiołek. O, tam jest drugi osiołek. O, macie tam drugiego osiołka. O, tutaj jest drugi osiołek. Taki. Taki osiołeczek. O, ten podchodzi, patrzcie, jak podchodzi, patrzcie, jak podchodzi. Ten też podchodzi, patrzcie. Patrzcie, jak mi się udaje. No chodź. No co? No co? No co? Co? No co? No. I widzicie. Mamy osiołki, mamy pieski. Tylko nie wiem. O, kozy mamy też. Patrzcie tam. Kozy wypuszczone. Na zewnątrz kozy wypuszczone są. Patrzcie, jakie mnie szczęście spotkało. Że kozy są wypuszczone. Na zewnątrz.
Tylko że do kóz nie podchodzę, bo za chwilę jak mi rypnie. No co? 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 No co? No co byście chciały? Co? No co byście chciały? Patrzcie tu, patrzcie, jak mi się udało. Patrzcie, jak mi się udaje. Patrzcie, one były takie dzikie. One takie dzikie były. A to jest chyba cały przywódca. No co? Co? Daj też innym. Daj też innym. No chodź. No. Ty, draniu. Draniu. No chodź. No co? No co? Co? Nie bój się. Patrzcie, jak ten podchodzi. Patrzcie, jak on podchodzi. Widzicie? Jak podchodzi? Widzicie, jak podchodzi? Taki draniucha podchodzi. Nawet nie wiedziałem, że kozy mogą tak podejść blisko człowieka. Nawet tak nie wiedziałem. Nawet nie wiedziałem, że kozy mogą tak blisko podejść człowieka. Tutaj macie. No co? No ale co ty chcesz? Co ty chcesz? No co? Patrzcie, patrzcie, jak go głaskam. I on nawet nie ucieka. Nawet nie ucieka. Ja mogę do niego podejść i go pogłaskać. Patrzcie. A nawet nie chce na mnie naskoczyć. Patrzcie, jak się patrzy. Patrzcie, jak się patrzy na tamte. Patrzcie. Patrzcie, jak się patrzy. Tylko że ja się boję teraz, żeby mi nie śmignął. Bo jak mi śmignie, a te to jeszcze młode, to jeszcze nic nie wiedzą. No chodź, no chodź. No co, co, co? No co, patrzcie. One się jeszcze boją. One się jeszcze boją. Ale patrzcie, jak mi się udało, żeby kozy były wypuszczone. Tylko szkoda, że nie wiem, czy tam kucyki są wypuszczone, bo bym pokazał wam jeszcze kucyki, gdzie są, tylko nikogo nie ma, żeby się zapytać. No ale mniejsza z tym. Dobrze, że one są. Dobrze, że one są. Patrzcie. Patrzcie, jak ja go po rogu. Patrzcie, jak ja go za róg trzymam. I on nic nie robi. Nic. Nic a nic nie robi z tym. Mogę go za jeden trzymać, za drugi i nic z tym nie robi. A szpiczaste masz? Nie, nie są szpiczaste. Dobra. Nie ma co, bo jest godzina 16:10, a ja muszę za niedługo być na miejscu. No ciopsina. Jeszcze pieski do mnie chcą przyjść. No chodź, chodź.
Nie przejdą już. Psy już nie przejdą, dobra. Ale pokazałem wam i idziemy z powrotem. Pokażcie mi, jak wam się podobało. Czy chcecie więcej takich live'ów, czy nie chcecie takich już live'ów? Czekajcie, ja sobie zapalę jeszcze przy okazji. Chcecie, czy nie chcecie takie live'y? Bo mogę tutaj jeszcze przychodzić. Tylko że wtedy to się będę pytał, czy kucyki są w tym miejscu, gdzie mają być, czy nie. Bo nie wiedziałem, czy kucyki są w tym miejscu i wam nie pokazałem jeszcze kucyków. Bo tutaj ta pani ma jeszcze kucyki i konie. To można przyjeżdżać i oglądać. Podobało wam się, czy nie? A było coś widać, czy nie? Nie, na TikToku nie. Po co na TikToku? Nie umiem na TikToku nagrywać. Nie umiem nagrywać na TikToka. Musiałbym się nauczyć. Oj. Ty to zawsze byś chciała. Ty to zawsze chciała takie live'y. To wiesz, to więc... No wiesz, mogę spróbować. Mogę spróbować nagrywać na TikToku, ale nie wiem. Nie wiem, czy będzie mi się podobało na TikToku nagrywanie. Ale spróbować zawsze można. Tylko musiałbym sobie dzisiaj kanał stworzyć na TikToku. No to jak mi dasz, to wiesz jak podać. To wtedy może będę nagrywał i na TikToku. Na TikToku, na YouTubie. Też będę nagrywał. No mojego awatara to już masz przecież. Przecież masz moje zdjęcie. Dobra. O 19 jutro? Ale chyba nie z takiego live'a jak teraz. Chyba nie z takiego jak teraz. Bo o 19 to ja nie będę mógł wyjść. Nie będę miał jak.
I będę musiał sobie TikToka na komputer pobrać. No ale TikToka na komputer to się szybko pobierze. Dobre. Właśnie ktoś. Aha. No dobra. Dobra. A, czekaj, jutro nie. Jutro będę miał cały dzień zajęty. Jutro odpada. Kiedy ja bym mógł zacząć nagrywać? Nie, w sumie. W sumie jutro o godzinie 15 będę mógł zacząć pierwszego live'a. Gdzieś tak 15 po 15. No, gdzieś tak. Będę mógł zacząć live'a. Tylko że muszę zobaczyć, z jakiej gry ja bym to robił. Bo z Minecrafta jakbym chciał robić, to by trzeba było zrobić tak jak na YouTubie. Żeby dać tam taki link. Kurczę. Ale w sumie ja dzisiaj mogę jeszcze zrobić tego live'a na TikToku, bo ja będę dzisiaj jeszcze siedział. Do 21 będę siedział, to tak gdzieś od godziny 19:30 do godziny 20:30 godzinkę mogę zrobić tego live'a. Tylko żebym musiał zadzwonić do jednej osoby, która na TikToku robi te live'y, żeby mi wytłumaczyła, jak to robić. To się przerzucamy na TikToka, moi drodzy. Kto został jeszcze na tym live'ie, to niech napisze ja. O, nikt nie został. Nikt na live'ie nie został. Dobra. Ale i tak będę go prowadził. Nawet jak nikt nie został, to będę go prowadził. Albo wiecie co? Bo ja już nie mam A, mam jeszcze czas. No ty to jak zwykle zostajesz na moich live'ach najdłużej. Tylko były trzy osoby, dwie osoby zostawiły łapkę w górę, suba i znudziło im się pewnie. Ale mi się nie znudziło robienie live'ów.
No dobra, piąteczka. Ja ci też przybiję piąteczkę. Dobra, wiecie co? Ja pomału będę się z wami żegnał, a później może zrobimy jeszcze dłuższego live'a. Tylko muszę się zastanowić, czy zrobić. Będzie tak gdzieś od 18 możliwe, że zrobię do 19, jeśli wam pasuje. A jeśli wam nie pasuje, no to możecie zawsze napisać, od której chcecie. To ja mogę tam się dostosować do tej godziny, co wy chcecie. Ale nie, od 19 nie. Do 19 nie. Do 18:59 możemy tak zrobić, żeby zrobić tego live'a. Do 19, do 18:59. Myślę tak. No tak. No to dobra. To ja się z wami żegnam. Na razie. Czekajcie, jak to się zatrzymuje teraz. Tak? Tak.